Witam, Marcinek, dwadzieścia lat. Chciałem wam coś zakomunikować tym filmem. Wychodzimy z nagrywania, wy- wychodzimy z kontentu nagrywania odcinków w lesie. Dlaczego? Ponieważ chujowo się to przyjmuje. Dlaczego? Nie wiem. Aczkolwiek na pewno dlatego, że mm, jeszcze oglądalność nie jest na tyle duża, nie mam na tyle, e, że tak powiem, subskrypcji i zasięgu wyświetleń również, e, żeby obejrzało to jakoś więcej osób. Mimo że content jest dobry, to chciałbym również wymyśleć coś bardziej kreatywnego i właśnie chciałbym e, Wam to zakomunikować, że w najbliższym czasie będą pojawiać się nieco inne odcinki, nieco jeszcze bardziej zwariowane i jeszcze bardziej popieprzone. A więc jeśli chcesz być świadkiem tych odcinków, jeśli chcesz e, zobaczyć te odcinki, to zasubskrybuj kanał oraz zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Łapkę w dół też mogę zostawić, aczkolwiek YouTube nie pokaże tego, ponieważ e, jest popierdolony. Tak jak wiecie, YouTube usunął możliwość, w sensie możecie dać łapkę w, ej, nie wiem w sumie, czy możecie dać łapkę w dół pod filmem, muszę sprawdzić, e, bo YouTube usunął mm, możliwość pokazywania łapek w dół, aczkolwiek nie wiem, czy da się zostawić łapkę w dół. Chyba da się, ale nie wiem, bo nie sprawdzałem. Ale e, sprawdź. Możesz ty to sprawdzić. Dziękuję i widzimy się niebawem w nowych materiałach, w nowym kontencie, e, w odświeżonym kontencie. Do zobaczenia.